Czy podczas L cztery można podpisać umowę o pracę? Tak, podczas zwolnienia lekarskiego można podpisać zarówno umowę o pracę, jak i aneks do umowy. Jeśli jednak stawienie się w siedzibie pracodawcy jest sprzeczne z zaleceniami lekarskimi, bo na przykład chory musi na tym zwolnieniu lekarskim leżeć, to wówczas można wysłać umowę pocztą albo elektronicznie. Umowa zawarta listownie zawarta jest od daty, w której pracownik podpisał tę umowę i przekazał pracodawcy. Jeśli zatem pracodawca wysłał pracownikowi umowę, załóżmy dziewiątego lipca, a pracownik otrzymał ją dwunastego lipca, natomiast podpisał ją i odesłał czternastego lipca, to wówczas umowa ta zawarta jest od czternastego lipca. Kwestię możliwości podpisania umowy o pracę podczas zwolnienia lekarskiego potwierdza zarówno Państwowa Inspekcja Pracy w swoich interpretacjach, jak i wyroki Sądu Najwyższego. Reasumując, podpisanie umowy o pracę podczas zwolnienia lekarskiego jest możliwe i nie niesie za sobą żadnych negatywnych konsekwencji, ponieważ nie jest przez żadne przepisy prawa zabronione.